You should say it.
Candyman.
Say his name.
Candyman!
Uszanowanko, cześć i czołem, witam na kanale truptutupta T V, trupu tupu tupu tupta, horror podróży mojej duże. A to mój recenzja filmu Candyman. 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 Candy.
One day, a couple of kids get razor blades in their candy. Police come around. That's when I saw the true face of fear.
Okej, Candyman w końcu wylądował w kinach, premiera przesunięta o chyba ponad rok, albo rok. Swoją drogą ciekawe, jak ten film by się przyjął, gdyby go wpuścili do kin krótko po śmierci y, George'a Floyda? Tak. A mówili mi, że nie zapomnę tego nazwiska, ale do rzeczy. Candyman to reżyserskie dzieło Nii DaCosty, które ma za sobą już debiut reżyserski, to jest jej drugi film, przy czym bardziej wyczekiwany tego filmu ze względu na to, że przyłożył do niego rękę Jordan Peele, gość, którego bardzo lubię i szanuję, bo dał mi taki film jak Uciekaj i To My, z którym miałem mnóstwo frajdy, zwłaszcza z filmem To My.
Ophelia, call the police.
Sure. Playing Fuck the Police by N W A.
Fuck the police coming straight from the underground. Young nigga got it bad cause I'm brown.
No i też kampania promocyjna dość mocno opierała się na tym nazwisku, na tej postaci, bo jego nazwisko widnieje na plakacie zaraz obok nazwiska reżyserki. I jeśli podejść do tego filmu jak do filmu, który jest filmem właśnie Jordana Peele'a, to jest to srogi zawód. Ale jeśli podejść do, do tego filmu jak do filmu, który jest dziełem Nii DaCosty, jest tylko produkowany przez Jordana Peele'a, jakby nagle nabiera walorów. Bo to jest bardzo autorska wizja tej reżyserki, tej postaci historii. Yahya Abdul-Mateen drugi gra malarza Antoniego McCoya, który przeprowadził się do Chicago ze swoją dziewczyną, Brianną, i w poszukiwaniu inspiracji zwiedza to Chicago, trafia na trop legendy o Candymanie, ale zbliża się do tej legendy trochę za blisko i trochę za szybko. Jak na sequel takiej historii jak Candyman jest to całkiem udany film, moim zdaniem. Nie jestem jakimś wielkim fanem tego filmu, ale jestem wielkim fanem Clive'a Barkera, który napisał literacki pierwowzór tej historii.
We'll tear your soul apart.
Dobrze stało się, że film trafił jakby pod pieczę Jordana Peele'a, który zjadzemy na horrorze, zna horror na wylot, wie jak się nie bawić, wie jak po prostu wie co zrobić, jak zrobić, żeby horror działał. Bo już dał światu dwa, dał światu dwa świetne filmy, Us i Get Out. Jestem ciekaw, co dalej kombinuje. Jordan, nie zatrzymuj się.
He's real.
Bell is real. Samuel, Sherman, Daniel Robitaille, they're all real. Candyman is how we deal with the fact that these things happened. That they're still happening.
Wspomniany Anthony McCoy poszukuje inspiracji zwiedzając Chicago, podróżując przez miasto, trafia tak na trop o legendę o Candymanie. Poświęca mu całą wystawę, która staje się hitem. Co prawda po morderstwach, ale jednak hitem. Jedno tragiczne wydarzenie prowadzi do drugiego. Lista ofiar Candymana rośnie i rośnie. Przy czym do końca tak naprawdę nie wiadomo, kto i dlaczego zabija. Znaczy wiadomo dlaczego, ale dlaczego... I to jest właśnie mój największy problem z tym filmem. Tu jest trzech scenarzystów i sporo jeszcze nie trzyma się kupy, albo trzyma się zwłaszcza kupy. Niestety. Bo film wygląda obłędnie, jest piękny, widać, że są na tym, widać, że na ten film wydano pieniądze i wydano je dobrze i mądrze, bo film wygląda pięknie. Widać, że y, Nia DaCosta ma bardzo przemyślaną kompozycję kadru, wie co jak pokazać, jak choćby morderstwo w lusterku do make-upu. To była perełka scena, chyba jest nawet w zwiastunie. Ym, lubię takie kombinowanie z formą, z treścią, jak treść pasować w nową formę, jak choćby właśnie to lusterko do make-upu. Lubię tak, takie kombinowanie z horrorem, który no stara się, chce pokazać coś więcej, coś czego jeszcze nie było. Candyman nie do końca taki jest, ale sprawił mi na tyle dużo frajdy, że nie wyszedłem z kina ze skwaszoną miną. Bawiłem się wcale nieźle, ale mam jeszcze jeden dość duży problem z tym filmem. Morderstwa off-screen. Nie idę na slashera, nie oglądam slashera po to, żeby nie popatrzeć na juchę i na flaki. Nie oszukuję nikogo ani siebie, zwłaszcza was. Lubię horror, lubię jak leje się krew. Nie jest, nie jest to widok mi obcy. I tu mnie Candyman trochę zawiódł, bo ta postać ma potencjał, ta historia ma potencjał, ta dekonstrukcja miejskiej legendy, bo Candyman zaczął się od miejskiej legendy właśnie w opowiadaniu Clive'a Barkera. Ta dekonstrukcja miejskiej legendy jest na tyle interesująca, że samo to dążenie do finału Dla części postaci tragicznego. To była całkiem ciekawa, całkiem satysfakcjonująca horror podróż. Całkiem duża, ale przesłanie filmu jest subtelne jak cegła między oczy. Ale odcinamy się od tej dyskusji całkowicie. Nie mój konik. Szkoda. Ale obejrzeć można, obejrzeć warto, bo to w końcu Candyman. Już legendarny horror z lat dziewięćdziesiątych. To jest jego sequel, tak podobnie jak sequelem do Halloween Johna Carpentera, tego pierwszego, był Halloween z dwa tysiące osiemnastego roku. Uwielbiam ten film, recenzja, link do mojej recenzji w komentarzu albo w opisie.
New to the neighborhood.
You should say it.
Candyman.
Say his name.
Candyman!
Widzę tu potencjał na trzeci jakby film o Candymanie. Choć w sumie chyba już piąty. Z tym, że poproszę za sterami samą Nię DaCostę, bo jako reżyserka jest fantastyczna. To się ogląda świetnie, to się po prostu, no to jest bardzo dobrze, bardzo ładnie zrobiony film. No i jestem ciekaw, co jeszcze ta pani ma w zanadrzu, czy jeszcze nakręci jakiś horror, czy znajdzie czas i siły na to, bo zaczęła współpracę z Marvelem. Ale można mieć nadzieję. Bo gdzie, bo gdzie kucharek sześć, tam nie ma coś i wychodzi film taki sobie, mógł wyjść naprawdę przyzwoity slasher. Następne pokolenia, tak jak Candyman niegdyś. Dzięki, na dziś tyle ode mnie. A niedługo recenzja bardzo fajnego filmu Night House. Bardzo ładnego horroru, bardzo ładnego, może nie horroru, ale thrillera o depresji. To po prostu wyrwał mnie z butów, ale na dziś tyle. Do następnego.
Candyman isn't real. He chose you. He has purpose for you.
Tell everyone.
New to the neighborhood.